Siemaneczko, tym razem Cannondale Scalpel Lefty, tak jak widać. Zacznijmy od początku. Hamulce Shimano Deore, bardzo fajne, porządne hamulce. Manetki S L X, też bardzo fajne. Kierownica Cannondale'a, tu oczywiście oficjalny cały osprzęt jest Cannondale'a. Mostek. No i oczywiście ten Lefty, który zobaczymy za chwilę z drugiej strony. Koła D T Swift e, Rapid dwadzieścia pięć Z, Z T R. Tak jak widać. Niestety wszystko jest pokryte tym białym kurzem z, z nowych opon. Nowe opony zawsze mają taki biały proszek. I ten proszek, no niestety, e, zapylił całe, całe koło. No ale to kwestia estetyczna. E, piasta Lefty, oczywiście Lefty sześćdziesiąt. Rowerek jest nówka, nóweczka. Oczywiście, żeby dojechać do tego miejsca filmowania, musiałem, e, zahamować dwa razy. To jest czterysta metrów, może trzysta metrów i, i zostały już ślady na, na tarczach. I tak jak widzicie, wszędzie ten kurz wchodzi. Dobra, może idźmy. Rama. Monarch z tyłu. Można sobie regulować, zablokować, odblokować. No i oczywiście piękne zawieszenie, jak to Scalpel. Piękna przy, korba Deore. To jest dwa, na dwie tarcze. Deore przerzutka X T z tyłu. Z sprzęgłem oczywiście. Sprzęgiełko. Kaseta Deore, dziesiątka. Ach, chodzi aż miło. Aż miło posłuchać. Opony Racing Ralphy. I to są opony wielkości mm, dwa jeden. Tak piszę. Dobrze. Siodełko Prologo. I powiem, że miękkie i wygodne jak na nowe siodło. Jestem mile za-, zaskoczony. Przeważnie nowe siodła trzeba troszeczkę wyjeździć, żeby były, żeby się ułożyły pod, y, Pod jeźdźca tak zwanego rowerowego. Rowerzystę. Dobra, zobaczmy drugą stronę. I teraz druga strona. Zacznijmy od lefty. dwadzieścia dziewięć. Co tu pisze? P, P B R? Mogę się mylić, czy P osiem R? No już nie będę tutaj ruszał. dwa zero. Tu jest regulacja. Ach, to wszystko chodzi jak w zegarku szwajcarskim, naprawdę. Malina. No i tu ten lefty. Tarcze zwykłe, shimanowskie. Tu jest ta część, yy, która pracuje. Osu-, jest tu taka osłona, która chroni przed, yy, błotem i innymi takimi rzeczami. Tak to jest zrobione. I tu jest śruba od dołu. Oj. Troszeczkę się poluzowało. Ale to jest na szprychy. To jest chyba jakieś fluorescencyjne coś. Tak mi się wydaje. To są jakieś dodatki fluorescencyjne, żebyśmy świecili w nocy. Pod ramą nie ma żadnej osłony naklejkowej. Czegoś takiego, jest tylko linka. Przepiękna rama. No i oczywiście ten, to zawieszenie. Jest jakaś naklejka, można sobie poczytać. Dobrze. Rozmiar L, czyli large. Wiatr wieje i troszeczkę mi tu można odkręcić tylny trójkąt. X dwanaście. No i tyle. Sztyca Cannondale. Zważmy go. I, i waga tego roweru to trzynaście kilogramów osiemset sześćdziesiąt gram. Jest to rozmiar L, czyli troszeczkę większy, jak na aluminiowy rower. Myślę, że waga jest niezła. Szczególnie yy, jeśli to jest pełne zawieszenie. Czyli no, tylne zawieszenie musi swoje ważyć. To jest amortyzator dodatkowe. Tutaj widzicie. O, dodatkowe. No zawieszenie po, po, po prostu swoje waży. Także tak to wygląda. Piękny rower. Jeździ się na nim wspaniale. Polecam. Dzięki za oglądanie. Na razie.